Wybory wygrywa się w Końskich, powiedział kiedyś Grzegorz Schetyna. No więc przyjechaliśmy i pytamy, kto ma największe szanse, kogo chcieliby widzieć w Pałacu Prezydenckim i czego sobie od niego życzą. Kto wygra najbliższe wybory prezydenckie, jak państwo myślicie?
No, myślę, że Trzaskowski.
Dlaczego Trzaskowski?
Nie wiem, no ma większe poparcie, to chyba tak.
Trzaskowski.
A dlaczego akurat on?
Bo jak kto inny wygra, to będzie nieszczęście.
A co by było, jakby wygrał Nawrocki albo Mentzen?
To, co było 8 lat wcześniej, 8 lat, przez 8 lat.
Nie mam pojęcia, szczerze powiem.
A ja się tym nie interesuję w ogóle.
No na pewno ten Trzaskowski.
A dlaczego na pewno?
No, najlepszy.
Trzaskowski oczywiście.
A dlaczego akurat on?
No bo tylko on jest odpowiednim kandydatem.
A co by było, gdyby Nawrocki wygrał?
O, tragedia.
A Mentzen?
O, jeszcze gorsza.
Ja to myślę, że na Trzaskowski. No bo widzę, że taki jest pojętny jak prezydentem Warszawy, no to może być i prezydentem Polski.
Zatrzymuję.
Kto będzie lepszy, ten wygra.
Nie mam zielonego pojęcia.
Kogo by pani chciała widzieć w Pałacu Prezydenckim?
Szczerze mówiąc, nie mam jeszcze zdania wyrobionego.
A idzie...
Rafała Trzaskowskiego.
Matko, nie mamy pojęcia, kto wygra. Niech wygra najlepszy.
A na kogo pani liczycie?
Powiem szczerze, chyba na panią Magdalenę.
Biejat?
Biejat, tak. Ale wiadomo, że sondaże są takie, jakie są.
Każdy ma coś do zaoferowania. Myślę, że no każdy powinien iść, jeżeli chcemy coś zmienić dla Polski, prawda?
Wydaje mi się, że Hołownia, bo on jest taki bardziej liberalny i on by był taki właśnie spokojny. Jest normalnym człowiekiem, po prostu takim jak my.
A kto? PiS!
Karol Nawrocki.
A jak?
To najlepszy
Ja PO to nienawidzę, bo wie pan, mąż mój musiał pracować do 67 lat. I teraz ani nie może chodzić, ani nic, bo to wie pan, jak dawniej na budowie było.
A jaki postulat Karola Nawrockiego podoba się pani najbardziej?
A ja wiem, ja wiadomości nie oglądam, ale będę głosować na PiS i już.
Mam nadzieję, że pan Karol Nawrocki.
Dlaczego?
No ja kibicuję PiS-owi już od dawna i będę głosował za nim.
A jaki postulat się panu podoba najbardziej Karola Nawrockiego?
Pana Karola Nawrockiego akurat postulaty to wie pani co są takie, no jakie są PiSu, tak więc...
A czego pan oczekuje od niego, że co zrobi jako prezydent?
Mam nadzieję, że przeciwstawi się obecnej władzy rządzącej.
Oczywiście Rafał Trzaskowski.
A dlaczego akurat on?
Ponieważ spełnia wszelakie kryteria, które jak gdyby dają mu mandat do zostania prezydentem nie tylko Warszawy, jak jest teraz, ale również całego naszego kraju. Jest bardzo otwartym człowiekiem. Nie dzieli ludzi na lepszy i gorszy sort. Wszyscy jesteśmy dla niego bardzo ważni.
Ja nie wiem, nie będę się wypowiadać.
A pani jak myśli?
Chyba tak realistycznie to pan Trzaskowski.
No jest mój kandydat taki, Lubię Wawkę.
Lubi pan Wawkę?
Tak.
Co to znaczy?
Trzaskowski. Daj mu do władzy. Zobaczymy przez 4 lata, co zrobi.
Mentzen.
Za Mentzena. Mentzena pani popiera. Mhm. A jakim postulatem panią zjednał?
No, postulatem. Wypowiada się dobrze, po prostu, no gdzieś tak.
No i chce tą Polskę poprowadzić.
Myślę, że ktoś z prawicy.
Czyli kto? Nawrocki, Mentzen, Braun?
Z tych dwóch. Braun raczej jest chyba ma mniejsze szanse, ale z tych dwóch myślę, że Nawrocki albo Mentzen będą mieli szanse chyba największe.
Sławomir Mentzen.
A dlaczego on?
Dlatego, że on musi wygrać po prostu, bo jest najlepszy z nich wszystkich.
A co panu się podoba w jego kandydaturze?
To, że będzie coś innego niż jest teraz.
Trzeba złożyć ten głos, wypełnić swój obowiązek, nie narzekając, że nic się nie zmienia, samemu nie idąc na te wybory. Tak.
A czego państwo oczekujecie od nowego prezydenta, ktokolwiek nim zostanie?
No proszę panią, no czego? No tego, co mają w konstytucji napisane, żeby tego się trzymali i to wszystko. I żeby się nie kłócili.
Ja nie wierzę w to, co oni mówią i to, co obiecują. Z tymi prezydentami to jest różnie.
Żeby rozliczył złodziei.
No, żeby reprezentował dobrze nasz kraj po prostu. Żeby też reprezentował wszystkich Polaków. Nie był jakby jednostronny w sensie za jakąś partią polityczną. Po prostu wszystkich nas reprezentował.
Jakiś miejsc pracy w ogóle dla ludzi wszystkich, dla młodzieży.
A jakby prezydentem został Nawrocki albo Mentzen?
No już talibów nie chcemy w Polsce.
Żeby był prezydentem wszystkich Polaków, a nie jednej partii.
Żeby nie przedłużyli nam emerytury i tego wszystkiego, żeby nam dostarczyli większość do ośrodków zdrowia, żeby do szpitali, do wszystkiego, żeby mogli ludzie mieli dojście.
Bezpieczeństwa przede wszystkim, żeby zadbać o bezpieczeństwo Polski.
Żebyśmy byli silniejsi w Europie, żebyśmy się liczyli na świecie, żeby było jak najmniej afer.
Przede wszystkim służba zdrowia, która kuleje od wielu lat. Jest w takim stanie, w jakim jest. No niby rząd, czy ten, czy poprzedni, obiecują, że to będzie lepsze, że zmniejszą się kolejki do lekarzy i tak dalej. To jednak jesteśmy sporo do tyłu za innymi państwami pod tym względem. Pomoc dla takich ludzi, wie pani, naprawdę biednych. Powinni dostać, ale ci, którzy naprawdę tego potrzebują. Żeby myślał też o ludziach chorych, starszych i samotnych. Nie tylko taka elita i ludzie, którzy są bogaci.
Żeby dbał o nasze bezpieczeństwo, no oczywiście o Polaków. No ważny jest też rozwój naszej gospodarki, no oczywiście też współpraca z Unią Europejską, Co wiąże się też z komfortem życia Polaków, szczególnie młodych Polaków.
To znaczy ja akurat <clears throat> prezentuję środowisko przedsiębiorców, to znaczy bardzo zależy mi <laughs> teraz obecny prezydent zwleka i pewnie nie podpisze ustawy, która zmieniałaby tutaj składkę zdrowotną. Mam nadzieję, że przyszły prezydent będzie miał to na uwadze i pomoże przedsiębiorcom, chociażby w tej kwestii.
Żeby wszyscy byli równi dla siebie i żeby była miłość dla każdego. Nie patrząc na nic.
Mniej nienawiści w tej polityce, jesteśmy zmęczeni tą całą sytuacją. Mniej nienawiści i więcej szacunku, bo jesteśmy już bardzo tym zmęczeni. To myślę, że to jest przesłanie dla każdego prezydenta.
Żeby służba zdrowia była normalna. Bo mam zabiegi na 28 rok, a mam który? 25.
No żeby po prostu był spokój tutaj w tej Polsce, żeby z tą Unią tego, tamtego, a nie tam.
Żeby rządził Polak u nas i polski rząd, i prezydent, i wszyscy.
A nie tam.
No, Polacy. O.
A nie tam.
Ale wszyscy kandydaci są Polakami.
No na pewno. No i <laughs> dobra.
Chcemy po prostu, żeby to zmienić tych starych, a nie będzie PiS i PO.
Niech będzie kto chce. No.
PO i PiS. Bez przerwy, od dawna już to jest. Trzeba już, wystarczy.
Oni się między sobą kłócą, ale się rozumieją.
Tego, żeby działania robił dla narodu, żeby polska gospodarka się rozwijała, sojusze międzynarodowe, wojskowe, gospodarcze. No co tu więcej jeszcze powiedzieć? Służba zdrowia, jakoś to reformę zrobić porządną z tym. Chyba to.
Sprawiedliwości. <laughs> Sprawiedliwości. Jeszcze raz. Sprawiedliwości i tyle.
Żeby sytuacja w Europie się polepszyła może dzięki temu.
A czy podoba się Państwu ta sława Końskich? Wybory wygrywa się w Końskich, te wszystkie debaty. To już któryś raz, chyba nie uciekniecie już od tego.
No, proszę panią, 5 minut mamy.
Teraz to cała Polska już zna Końskie, prawda?
Tak to kręcili nazwę, a teraz już wiedzą, że to są końskie, nie tam konie, czy tam jakoś inaczej gadali, różnie, prawda?
Mnie to bardzo cieszy, że Końskie słyną, posłynęły na cały świat nawet.
No, myślę, że jakieś tam swoje 5 minut Końskie miało, nie? Jakaś tam promocja miasta była.
Wydaje mi się, że to nie poszło w dobrą stronę.
A dlaczego nie?
Więcej jest chyba kpiny, ironii niż samej tej sławy. Tak mi się wydaje.
Kupa bałaganu i to wszystko.